Siemaneczko, z tej strony LookAss, witam w tym odcinku na kanale z G cztery. Dzisiaj potestujemy sobie kolejną e, tutaj skrzyneczkę z Weapons. Będzie to skrzynka P dwieście pięćdziesiąt e, za dyszkę. Także zobaczmy, co my tu mamy w tej skrzynce. Skinów jest naprawdę masa. Tutaj e, splash jest porozdzielany, albo to jest StatTrak. Factory New za trzysta osiemdziesiąt jeden złotych najdroższy skinek w tej skrzynce, chociaż tu widzę, że jeszcze ukrył nam się Whiteout za siedem stówek, także odbiera on tytuł najdroższego skina e, skrzynki. Ale jest też spoko, dużo fajnych takich skinków, na przykład Inferno bardzo mi się podoba, Muertosik, Vino Primo też jest mega, Asimowe, no to wiadomo, Minimal Wear za siedemdziesiąt osiem złotych, no mam nadzieję, że coś takiego nam dzisiaj wyleci za jakieś właśnie sześć siedem dyszek. E, oczywiście z moim kodzikiem promocyjnym LookAss macie pięć procent bonusu do wpłaty i skrzyneczkę Milspec na start, którą sobie też, e, otworzę. Ciach. E, I dzisiaj z Milspeka mamy S G zero osiem. Złoty dwadzieścia. Ok, całkiem spoko. E, jak testowałem skauty, to już to się dowiedziałem, że ten skin Factory nie kosztuje ponad dychę, także to taki, e, taka ciekawostka. Otworzę sobie jeszcze dzienny bonusik. O, i mamy P dwieście pięćdziesiąt Casimo. No, oby taka też dzisiaj wylatywała. Tutaj Battle Scarred osiem czterdzieści. No to skrzynka jest za dychę, no to lepiej, żeby wylatywał jakiś field tested stan. E, otworzę sobie jeszcze skrzynkę zabijanie poziomu brązową. Może kiedyś ten control panel mi wyleci. Tutaj teraz A W P była do trafienia, niestety nie doleciało. Także sprzedajemy sobie to. Przechodzimy do skrzyneczki. Ciach. No i co? Otwieramy, testujemy. I zobaczmy, co my tu mamy. Uuu, lulu. Zobaczmy, ile jest w ogóle szans na ten Barrel Forest, bo widzę, że wyleciał trzy razy. To coś jest na rzeczy. Coś musi być na rzeczy. dwadzieścia dwa procent jest aż na to, że on wyleci. Okej. Okay. Jak na to, że skrzynka jest za dychę, to powiem wam szczerze, że dość dziwne, że aż tyle procent na niego jest. Ale mamy Asimowa, nawet wygląda na całkiem dobry stan. <laughs> Well worn, no tak. Jednak nie był to zbyt dobry stan, ale lepsze to niż Battle Scarred, chociaż chyba Battle Scarred nie ma tutaj dostępnego do trafienia, ale muszę to sprawdzić. Mamy kartel, ile kosztuje kartel? trzydzieści złotych. Mamy Vino Primo, mamy Asimowa. I wychodzi na to, że jesteśmy jedenaście ziko na plus, także spoko. No nie ma Battle Scarred, Well Worn jest najgorszy, jeżeli chodzi o stan. Także tyle dobrze. Eee, o, See You Later też skinek drogi, zależy od stanu. Tutaj Wingshot jeszcze w StatTraku też coś będzie kosztował. Finalnie trzydzieści sześć, no także troszeczkę tracimy, ale spoczko. Spoczko, nie jest tak źle. O, jest kartel znowu, także trzy dyszki które spadają. No to tak z cztery dyszki będziemy ponad mieli.
Jednak nie. Myślałem, że, że te dwa skiny będą droższe, a Exchanger kosztuje tylko osiemdziesiąt groszy. Szczerze mówiąc, wyglądał ładnie, bo ten skin nie wygląda źle. Te dodatki niebieskie mi się podobają. Takie dość proste, ale w sumie fajnie, fajnie wygląda. Kiedyś go chyba miałem, z tego co kojarzę. Okej, mamy znowu ponad dwie sztuki Wingshot i to jeszcze tutaj w stanie lepszym, dwadzieścia siedem złotych. Nice, pięćdziesiąt pięć, to to profit. Jest profit. E, no to zobaczymy, jak to odda na bitwie. Dajmy sobie e, skrzyneczkę P dwieście pięćdziesiąt, klasycznie dziesięć razy. Jak testujemy te tańsze skrzyneczki. Przywołam sobie bota, e, a nawet i dwa. No i zobaczymy, co się tutaj wydarzy. Ile jest graczy? dziewięć tysięcy pięćset online. Nice. Siedzą i skrzyneczkę otwierają, ale na razie takie, zobaczmy sobie top dropy. O, tu ktoś trafił Muertosa na przykład. Tutaj wolniej to leci. Niech sobie tak właśnie, właśnie będzie tutaj wolniej leciało. Mm. I będziemy patrzeć, co ktoś trafił, no bo na razie tutaj Ryan mm, trafił skina za jedną czwartą wartości bitwy. Ej, okej, nie zauważyłem tego. <laughs> Nie zauważyłem, że trafiłem skina za ponad stówę, okej. Mm, jaka jest na niego szansa w ogóle, bo to jakaś topka jest, co nie? zero kropka zero czterdzieści, okej. Tylko teraz tego nie przerąbać z Kratosem, bo jak na razie tutaj widzę, że gonią mnie. Tutaj Ryan też ładnie dropi. No widzicie, ja już trafiłem cztery razy i na za dwanaście groszy. No nie może tak być, bo mnie dogonią. Okej. Teraz dla nich gorzej. Mam nadzieję, że jestem zabezpieczony, no. Tym skinkiem. No, jak najbardziej, jak najbardziej. Trzy stówki wpadły. Także jak za bitwę za stówę na trzech. Bardzo dobry, bardzo dobry profit. Eee, sprzedamy sobie to trzysta dwanaście. Ciach. Eee, przejdziemy sobie jeszcze raz do bitewki, zrobimy sobie ją ponownie. Eee, szukamy sobie, nie muszę oszukiwać. Tutaj mamy dziesięć. Ciach. Na czterech. No jak wygram, to byśmy jeszcze kontrakt zrobił, ale, ale to zobaczymy. Zobaczymy, kto tutaj dołączy, jaki bot. Oby nie Crusher i chat i będzie git. Jest czat na koniec. No niestety dołączył, no także zobaczymy, jak to pójdzie.
Ale na początek widzę, że Jerry dropi. Asimowa. Okej. Nie liczę to już na żadnego skina za stówę, <laughs> że nie wyleci, ale taki za trzy dychy mógłby. No, na przykład taki kartel, który wyleciał Czadowi. Ten skin już nie jest drogi. To już wiem, że Exchanger nie jest drogi. No nie, nie dawajcie mi go dwa razy, please. Okej. Tutaj Ryan tak ze mną wygrywa. Nie mówię tutaj w ogóle o... Nie mówiąc tu o Czadzie, który ma trzy dychy. Bo to on na razie prowadzi. Chociaż widzę, że Jerry trafił trzy Asimowy i, i z Cybershella i też już ma lejce, nie? Także raczej równa bitwa. Na koniec mi wyleciało See You Later i dało mi wygraną. Very nice. czterdzieści skinów, no to cztery kontrakty, nie? Szybka matma. Skoro czterdzieści skinów, to na razie taki, no za stówkę to drogi raczej kontrakt. Najdroższy chyba jaki będzie. No niestety. No niestety. Nic fajnego. sześćdziesiąt osiem. Chociaż naklejka ładnie wygląda. Okej, wymieniliśmy sobie na jednego skina o takiej samej wartości, także yy, takie kontrakty uważam za, za udane. Fajnie, że daję jednego skina. Oj. czterdzieści jeden. trzydzieści dwa wyleciało. No tak średnio najeża. Eee, no jeden skin mi zostanie. No cóż. trzydzieści dziewięć, trzydzieści dwa. Well, well, well. No to co, może na koniec jakiś potężny kontrakt za dwieście ponad złoty. Lecimy. Uuu, uuu, no i mamy Jaguara. Bardzo fajnie. Kontrakty planuję w opór. Fajnie oddały. Na koniec się tak zreflektowały za te słabsze eee, wcześniej, także fajnie. Dzięki za oglądanie odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subika oraz komentarz. Widzimy się w następnym odcineczku. Yo!